Zwracamy się z apelem o pomoc w ratowaniu życia 15-letniego Kamila, chorego na białaczkę. Zamknięty w czterech ścianach w domu w Gostolinie czeka na bardzo kosztowne leczenie, na które rodziny nie stać. Na leczenie chłopca potrzeba 400 tysięcy złotych.
Zwracam się do wszystkich ludzi dobrej woli, w szczególności do wszystkich mam, które mają swoje dzieci i również dobrze je tak kochają jak ja swoje, o wszelką pomoc, jakąkolwiek jesteście w stanie Państwo dać. Każda złotówka przybliża nas do naszego celu, żeby Kamil mógł nadal żyć i cieszyć się życiem.
Jaka była twoja reakcja, kiedy dowiedziałeś się, że brat jest chory?
No, zarazem strasznie się załamałem, ponieważ to mój brat. Mieliśmy tyle fajnych wspólnych chwil. Dużo graliśmy razem w piłkę na boisku. Tutaj za domem. Mieliśmy różne wyjazdy na rowerach. Wszystko się zmieniło, ponieważ siedział długo w szpitalu. Ja siedziałem sam w domu.
Wyniki badań dla rodziców chłopca i jego samego były szokiem.
Z badań z krwi nic nie wskazywało, że to jest nowotwór. Dopiero gdy został pobrany szpik kostny, wykryto białaczkę limfoblastyczną w 57% zaatakowaną. Na początku była to tragedia. Czarna jedna myśl, załamanie psychiczne dla nas i dla syna.
Mogę uratować mu życie. A bez niego chyba w życiu bym sobie nie poradził. Bo jeszcze mamy dużo planów ze sobą raczej. Jakichś wyjazdów na wakacje, na kolonie. Z chęcią bym z nim pojechał. No.
Chemioterapia nie przyniosła rezultatów. Jedyną szansą na wyleczenie chłopca jest zniszczenie komórek nowotworowych, a następnie przeszczep szpiku kostnego.
Musi być podany lek Blincyto, który niestety nie jest refundowany, na który musimy uzbierać 400 tysięcy złotych w bardzo krótkim czasie, ponieważ cały czas istnieje obawa, że szpik się odrodzi i będzie znowu od nowa w 100% zaatakowany, gdzie to już będzie dosłownie walka przegrana.
Na zebranie pieniędzy są tylko 2 tygodnie. Kamil, świadomy trudnej sytuacji, w jakiej się znalazł, nie traci pogody ducha.
I wiem, że mogę mieć wsparcie nie tylko od rodziny, ale też od cioci, wujka, od dalszej rodziny, która też przyjeżdża, od kolegów, przyjaciół, też tu mnie odwiedzali, czy to w szpitalu, czy to w domu.
Czy jest coś specjalnego, co chciałbyś powiedzieć tym osobom, które ci do tej pory pomogły i zapewne będą pomagać dalej?
Na pewno podziękować, że znaleźli chociaż tą chwilę czasu, żeby przyjść, porozmawiać, Pogadać, pograć, pośmiać się, jak to było kiedyś, jak to będzie kiedyś.
Jest cały czas obawa, że ten szpik zacznie znowu się odradzać w komórki rakowe i będzie znowu zaatakowany w ogromnej ilości, gdzie to będzie znowu dłuższa, wyczerpująca dla Kamilka walka, ponieważ on i tak już ma organizm tak wyniszczony przez te chemie, które dostał, że każda kolejna chemia może skończyć się tragicznie dla niego.
Pieniądze można wpłacać na konto Zdążyć z pomocą z dopiskiem 30 871 kreska Kamil Jakubiak lub wysyłając SMS o treści S 6625 na numer 72 365.